Yo, siema widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu, w którym zagramy sobie w Ukraść Brainroty. Jak widzicie, no mam czterdzieści dwa miliony. Mam Tung Tunga, mam legendarnego, yy, taką ośmiornicę za dwieście pięćdziesiąt koła. I, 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 i mam jeszcze jego, więc myślę, że mam dość dobry team. Yy, I co? <clears throat> I co? I mam laga. I oczywiście ja to wszystko zrobiłem, by zrobić rebirfa. Przepraszam was, bo to jest na start. To jest po prostu słaby internet, bo tak, jestem u babci i przepraszam, że tak bardzo, bardzo cicho mówię. <clears throat> Ale boli mnie gardło, po prostu coś zjadłem. Przetarło mi to chyba. Co? I robię odrodzenie. Tak, by nic nie mieć. Nie mam jeszcze nawet drugiego piętra, mam pięć ka. Na razie kupię jego. <clears throat> Okej. On jest dobry na start. <clears throat> A, i zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, żebyście zostawili łapeczkę w górę i suba z dzwonem, bo mi to naprawdę ultra pomaga. A tutaj to co oni robią? Tutaj, tutaj. Fardallo, fardallo. Oj. To ja mogę tak kraść bez przerwy. A nie, bo zamknął. <clears throat> Ale w tym odcinku się postaramy ukraść jakieś mega super brainroty. O tak. Tutaj nikogo nie ma. <clears throat> Okej. Zabrałem jeszcze tego z kiwi. Jego mogę zabrać. Okej. Tutaj się jeszcze nikt nie otworzył, a ile on ma? czternaście sekund. Okej.
Patrzcie, ukradnę mu. Ha! Ukradliśmy! Ukradliśmy Koko, Kokofanto Elefanto za dwanaście... Nie. Zarabia mi dwanaście ka i jest za pięć milionów. Pozdro. Pozdro już od razu na start taki brainrot. Okej, okej, okej. No i ja nie narzekam. Ja przecież na nic nie narzekam. Nie, no taki brainrot. <clears throat> Taki brainrot tu przychodzi, ja go kupić nie mogę. O, to jest fajne, bo oni, bo oni tutaj tego Kokofanto Elefanto nie widzą. A Kokofanto Elefanto jest dobry. I go zlagowało. Oj. Nie. Jest, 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 jest kolejny dobry brainrot. Mamy z dobrych, mamy Kokofanto Elefanto i Burbaloli Lili Loli. Okej, okej, okej. I już mamy milion. I dzisiaj gramy do drugiego rebirfa. A czekajcie, czekajcie, jakie są pety? Bry, bry, patapim i to kółko. Okej. To je i tak mogę od razu kupić. O, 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 o. Patrzcie, ile tu mogę. Ile tu dobrych idzie. Ciebie też kupuję. I ciebie też kupuję. Chyba nie. Nie mam miejsca, dlatego nie mogę ukraść. I dobra, sprzedaję go. O, mogę ich tutaj wszystkich posprzedawać. Tak, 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 tak. Zakup za dwieście koła. Dobra, i tu się tak dobrze wszystko zaczyna. Mamy, kogo mamy? Grolbo Frutto, coś takiego. Okej, okej.
Widzisz, jak psiuncia już padła. Po prostu padła. Się ugoniła, ugoniła, ugoniła.
Okej.
Do tego zjadła coś i teraz widzisz.
Mamy już dwa miliony.
Może wytrzyma do siódmej rano.
<clears throat> Okej, widzowie. Nie, no dwadzieścia pięć milionów.
Gdzie to jest zaś ten mur?
Dobra.
Gdzie? W Tajlandii?
Nie.
Aha.
Ja nawet nie wiem, kto to był. Moja baza, oni mnie mogą okraść teraz. Patrzcie. Moje cztery najlepsze brainroty. Grolbo Fritodillo. Legendarny za dwieście koła. Cocofanto Elefanto za pięć milionów. Legend... Nie. Jakiś Super Gold. Yy, Burbaloli Lili Loli. Legendarny za trzydzieści pięć koła. I Bulbaloli Lili Loli. Legendarny też za ile? Za trzydzieści pięć koła. A tu też był za trzydzieści pięć koła. Dobra, to ja się pomyliłem. Więc mamy cztery mega, mega mocne pety. A jeszcze mamy tutaj tego delfina. Ojej, ojej, dobra, może spróbujemy jeszcze coś komuś ukraść. Bo ten odcinek nie może być taki krótki. O, Bobrito Bandito kradniemy.
Czyste skarpeteczki masz.
Co widzowie? Bobrito Bandito.
Miałaś białe, teraz masz niebieskie.
Ale wiecie, co ja bym, widzowie, zrobił? Zrobiłbym już tego rebirfa.
No, już to nie jestem daltonistą.
Żebym się nie martwił i będę miał jeszcze jedno miejsce na górze.
Wiem, że ty wszystko ubierasz
Ale teraz poszły pety. Nie. A jak mi jest tego teraz żal.
Wysiedziałaś się, wysiedziałaś się, pojadłaś
Chodź, chodź do mnie. To jest niemożliwe. I przyszły takie pety i tego nikt nie kupił.
Tam gadaj. Ja tam zaraz idę spać.
Dobra, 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 dobra.
Tak.
Ja muszę coś komuś, widzowie, ukraść. No nie. No nie. Ej, no idą takie brainroty, ja nie mam gotówki. Ukraść? Nie. Już myślałem, że jej to ukradnę. Kurde. Ale bym miał peta.
Czekajcie, czekajcie, jak zdobędę jakiegoś dobrego, to wtedy zakończymy odcinek. Kogo teraz potrzebuję? Trulimy... Trulicina i Szympanzini Bananini.
Z Leszkiem dogadać jakoś.
Szympanzini Bananini nie jest słaby, bo on jest za pięćdziesiąt koła chyba w tej grze. Ja wiem, że jeszcze na pewno będą odcinki z tej gry, bo ta gra to jest teraz jedna z najlepszych gier ogólnie, ogólnie, ogólnie yy, w Robloxie teraz.
Może, ale ja wolę mieć latarkę, wiesz?
O kurde. To nie ukradniemy im żadnego dobrego brainrota, bo jestem sam z jedną typiarą na serwie.
Ja się, ja wiesz co,
Ona nie wie, że ja mam, że ja mam dobrych brainrotów. <clears throat>
No, no, tak cały czas miałam.
O, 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 o. Jest tu jeszcze jedna, jest tu jeszcze jedna. Tylko gdzie ona jest? Okej, okej, okej. Dobra, to widzowie, yy... czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bo tutaj trzeba ukraść coś dobrego. Nie, ja bym miał pieniądze, to bym go kupił. Nie! Jak ja was nienawidzę. Jak ja tej gry nienawidzę. Ej, czekajcie, jak teraz zbiorę i to będę miał. Jest, jest. Zdążę, zdążę. Nie!
Jak to się robi, gdzie ja muszę...
Dobra, ale to jest content, widzowie, to jest content. To, to już jest content. Dobra, ale jakby poszło coś teraz, widzowie, dobrego. trzydzieści koła. Ale... Kurde, no nie wiem. Nie wiem, no nie wiem. O, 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 on, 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 on.
Gigabajty mam. Długie rozmowy ja też mam, wiesz, tak.
Jest, jest, jest. Jak ty do mnie dojdziesz, to wtedy możemy, widzowie, zaliczyć challenge. Czyli rebirth i jeden dobry ten. Nie.
Ja z Leszkiem
Nie.
pogadam z Leszkiem.
Za milion jest mityk teraz. Ale dobra, jest, widzowie, ostatni zbiór. Ostatnie zablokowanie bazy.
Moja mama ma abonament, ale ona ma ci teraz
Mamy tego, tego, Porhelo Lemineo. Nie wiem, jak to się czyta, ale to tu idzie. Jezus, Bombardiro Gunsininio. Nie wiem, jak się czyta te nazwy, dobra. Ale ja, widzowie, zakończę ten odcineczek. Łapka w górę, sub z dzwonem, papatki. Nara. Czekajcie, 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 jeszcze szybko jego kupimy. Nara.